Dzień dobry, nazywam się Zofia z Goździkowa i Pleszowa. Cieszę się, że mam możliwość opowiedzieć Ci o sobie i o mojej rodzinie. Urodziłam się w 1440 roku jako córka Andrzeja z Goździkowa herbu Łabędź i Elżbiety z Pleszowa herbu Sulima. Miałam trzech braci, a mianowicie Andrzeja, Piotra i Jana. Byłam zamężna od 1464 roku ze Stanisławem Szydłowieckim, ochmistrzem na dworze królewskim. Miałam 11 dzieci, a mianowicie Andrzeja, Jana, Krzysztofa, późniejszego kanclerza wielkiego koronnego, Piotra, późniejszego podkomorzego koronnego, Pawła, późniejszego kustosza katedry krakowskiej, Mikołaja, późniejszego podskarbiego wielkiego koronnego, Marcina, Annę, Elżbietę, Barbarę i Elżbietę. Byłam damą dworu królowej Elżbiety Rakuszanki i byłam jedną z opiekunek królewie na mój mąż Stanisław był ochmistrzem króla Kazimierza Jagiellończyka i był nauczycielem królewiczów. Wspierałam hojnie każdego, nawet własną rodzinę przyjmowałam pod dach zamku Szydłowieckiego, a nawet zawarłam ze swymi braćmi umowę na mocy której u mnie, a potem u braci co roku mieli przebywać wuj Stanisław Pleszowski i ciotka Anna Kościuszkowa. Co do mojego wyglądu, to w księdze rodowej Szydłowieckich uchował się mój portret, który przedstawia matronę w złotej sukni z welonem symbolizującym stan wdowi oraz płaszczu lamowanego futrem. Spod białej chusty pokazuje się pogodna i o pięknych i spokojnych rysach twarz, zaś czarne oczy z lekka zwrócone ku górze i usta wydające się szeptać modlitwę, a w rękach trzymam różaniec. Odeszłam z tego świata w 1505 roku i zostałam pochowana w farze świętego Zygmunta w Szydłowcu. Jestem rada, że mogłam Ci o sobie opowiedzieć.